Chlebka, to wszyscy mnie tak chwalili, że jestem taka dzielna, bo ja te kleiki dostawałam, nie?
Mhm, mhm, mhm.
No i cały czas widziałam rękę Hitlera, hitlerowską rękę jakąś. Tak mi się ubzdurało, że to jest te, te, te ci czarni Niemcy, esesmani, mieli czarne te garnitury, nie?
No. Mhm. Mhm.
I cały czas mi się wydawało, że w skórzanej rękawiczce ta ręka pokazuje jakiś kierunek. Ja cały czas ją widziałam, cały czas mi się wydawało, w ogóle była okupacja.
Go west!
<laughs> Stara kamienica, ma babcia Anielka z moimi rodzicami chlali, Weronika grała na fortepianie, to były święta.
Imprezka!
Imprezka była, tak. I święta Bożego Narodzenia były w, w dzień Barbórki, bo wszyscy się cieszyli, że bar, na bar...
A miałaś erotyczne sny?
Tak, tak, erotyczne też były.
Tak, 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 tak.
Były i bardzo takie...
Ale ciebie tam nie było.
Nie ma.
Ale miałam.
I ciebie też nie!
Nie, ciebie też nie.
Powiem wam, że y, y, Przemek jest...
A ja byłam, ja byłam!
<laughs> Solcia. Nie, powiem wam, że Przemek jest tak cierpliwy, jak usiadł, a ja mu opowiadałam te wszystkie moje sny, chyba mi z trzy dni zajęło. A ja mówię, wiesz co, jeszcze mi sobie przypomniałam, że to i to mi się śniło, nie? A on słuchał i słuchał, a mi to taką ulgę przynosiło, że ja mogę się wygadać, bo to było dla mnie takie ciekawe i fascynujące. W ogóle było, pamiętacie, to nie wiem, taka ramówka była,
No ty.
Ty, chyba pójdę po Oliverę, nie?
czołówka, Sojuz czy coś? A może przez okno ją zawołać?
No, to, to już minęło trochę czasu, nie?
No tak jakby, bo wyszedłeś z dzieckiem, wróciłeś z sąsiadami.
<laughs> Gdzie jest,
Ty.
Zapięła kurteczkę i poleciała po Stasie.
gdzie, gdzie jest dziecko?
A może ona ma telefon? Nie ma ze sobą telefonu?
Nie ma.
Nie, ona nie nosi telefonu.
Magda siódma. Hmm. Idziemy, obiad musimy zrobić.
Mhm. Nie, już nie będziemy chyba jeść obiadu.
Mm.
Moja ciocia mi wytłumaczyła, wczoraj właśnie na Skype'ie żeśmy rozmawiały, skype'owałyśmy, <laughs> że yy, z tym odchudzaniem to jest właśnie tak, bo ja staram się nie jeść kolacji, a ona mówi wręcz przeciwnie, organizm yy, yy, nie, nie chudniesz nie jedząc kolacji, chyba że na samym początku, jak wdrażasz sobie, ale po jakimś czasie już to niejedzenie kolacji nie skutkuje.
Mm.
I chociaż pół kromeczki chleba, właśnie jakieś coś z węglowodanami, jakiś węglowodan, żeby organizm nie odkładał sobie.
No.
Pół skibeczki. Tylko ja mówię, ciociu, pół skibeczki, jak spróbuję, to później mam ochotę na pół bochenka, nie?
To znaczy, wiesz co, no właśnie, to jest to, tylko że ja pamiętam, że jak, jak ten, to wszystkie posiłki, ale nie słodkie. Nic słodkiego, po prostu odstawić słodkie, tylko i wyłącznie słodkie.
Mhm, mhm, mhm. Ale przez cały dzień. W ogóle.
W ogóle! Słuchaj, ja sobie, ja sobie na miesiąc Tak się zaparłam, bo ja uwielbiam słodkie, nie zaparłam i powiedziałam, że przez miesiąc nie będę jadła słodkiego i nie jadłam przez miesiąc słodkiego. I skutkowało to, że pięć kilo, nie? Ale jadłam, tak.
<gasps> Miesiąc?
Ale jadłam śniadania, jadłam obiady i to nie to, że jednego czy ten. Po prostu miałam ochotę, tylko tyle, że na przykład jak jadłam obiad, to jadłam dużo surówki i mało ziemniaków, nie?
Normalne.
Na przykład dwa ziemniaczki, pełno surówki i mięso, nie? No, coś takiego.
Albo po prostu same surówki i
Ale chleb to jadłam, tylko że wiesz, ja kupuję chleb, teraz to już każdy, ale jak to kupowałam ten orkiszowy albo żytni, nie?
Tak, ale Ela.
Ale każdą, każdą, post, to każdą tą ilość chleba, po prostu miałam ochotę na chleb, to sobie jadłam.
Mhm. Bo słyszałam, że też dieta bez chleba też do, dużo robi, ale jak my możemy bez chleba, jak my na przykład do pracy, to musisz sobie kanapki zrobić, nie?
Ale nie jadłam nic słodkiego, nic. No, no. Nie, nie ten, dokładnie. Nie, nie funkcjonujesz bez chleba, bo po prostu u nas chleb to tak jak ziemniaki jest podstawą tego i jeżeli nawet ograniczysz to, to się organizm sam dopomina, ale na przykład ja miałam przez dwa tygodnie taki, tak jak wszyscy mają głód nikotynowy, ten to taki za słodkim. Ja po prostu nie mogłam, nerwy to mnie tak czepały, <laughs> że, że, że wychodziłam z siebie i stawałam tak, stawałam sobą i mówię tak, pierdolę, <laughs> i wiesz, nie?
No, no wiem, ręce się trzęsły i wścieklizny dostawały. No, batonika, batonika.
Ale mówię tak, no, ale ja mówię, wytrzymaj, wytrzymaj. No i dwa tygodnie jakoś tam przeżyłam i po tych dwóch tygodniach mogłaś postawić już słodkie koło mnie. Nie, nie rusza mnie.
A herbaty też nie słodziłaś?
Nie, ja nie słodzę herbaty.
Aha.
Nie słodzę herbaty, nie słodzę kawy, nie, więc no.
To ta Karolina od Roberta, nie? Ona chyba też tak stosowała, a ja któregoś razu jechałam y, w stronę kościoła, tam nie wiem, no w każdym razie w tą stronę i patrzę, a ona pod krecikiem stoi i, i normalnie chyba miała trzy batoniki rozpoczęte. Ja, hum, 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 hum. I patrzę, że ja ją, że widzę i bałem się pewno, że może Robertowi powiem czy coś, bo ona jakieś też postanowienie miała, nie?
No, no, no.
Robert miał rzucić piwo, a ona miała rzucić, słod- rzucić słodycze, nie?
No.
I jednak spękała, nie wyszło <laughs> i zjadła.
Ja mówię.
Ale, ale, ale chyba właśnie słodycze naj, to jest najbardziej zdradliwe.
Aha, wiesz, ja pamiętam, to, to było w, w maju, rzuciłam to, w maju postanowiłam, bo stwierdziłam, że dopiero pierwsze słodkie zjem na swoje urodziny. Ja mówię, ale to, to wtedy zjem całego torta. E, I ten. I wytrzymałam do urodzin, czyli półtora miesiąca, bo ja zaraz na początku maja to zrobiłam, czyli półtora miesiąca nie jadłam słodkiego i powiem Ci szczerze, że pierwsze poszłam, akurat Artur wyjechał i z Oliwką poszliśmy sobie na lody, na deser lodowy i zamówiłam, oczywiście stwierdziłam, że największy deser lodowy biorę, no bo tak, tak pragnę słodkiego, nie? I ze swoich ulubione lody, ja tam lubię te tiramisu i te, nie? Więc yy, zamówiłam sobie te lody, podziubałam, dziękuję. Niedobra. <laughs> Ale już na drugi dzień było już lepszej. Co dzień było lepiej, nie?
No, aha, aha.
A teraz znowu już, Boże.
Czyli to tak samo jak rzucasz palenie i ten pierwszy papieros jakoś tak dziwnie, a następnego już wciągasz, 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 nie?
Tak, dokładnie, to na tej samej zasadzie. No, no, no. Teraz ledwo się budzę i tak, Boże, czy ja mam coś słodkiego?
Zaczynam po prostu.
No tak jak te cukiereczki takie dobre były, nie?
No, bardzo dobre. A wiesz jakie... Nie, one nie zdążyły na nockę dojechać. Stałam w korku i się wkurwiałam. I otwierałam jednego za drugim i potem sięgam i tak, kurwa, korek jeszcze tak daleko i już nie mam nic.
Ty, no ale mówią, że słodkie czasami uspokaja, no ale nie wiem co. No, ale jak masz taki
No, no uspokojenie.
Ale wiecie co, to są takie okresy, jak człowiek jest przemęczony, to też organizm się domaga słodyczy, bo, bo słodycze y,
Tak. A powiem ci,
cukier krzepi niby mówią,
krzepi
tak, powiem ci tak,
nie?
i, i się tak, tak jak ja pamiętam w wojsku na przykład, to wszyscy jedliśmy słodycze, słod, słodkiego nam brakowało, bo byliśmy wycieńczeni, y, mało
dokładnie. No. No.
Wychu- zimno wam,
jedzenia, tak,
No.
no.
Ale nie, wiesz, jak ja te, na tych dwunastu godzinach jestem i mimo to, że na przykład zjem sobie kanapkę, tak?
wyziębieni i wszyscy słodycze chcieliśmy, nie?
Nic. Zjem kanapkę i właściwie czuję się objedzona, bo w nocy jesz, czuję się objedzona, ale nic. Dalej siedzisz, wiesz.
Mm.
No co nie?
No zjedz sobie kawałek słodkiego, tylko że wiesz, jak weźmiesz słodkie, jak wezmę jeden kawałek, no to zjem tylko ten jeden kawałek. Ale jak wezmę paczkę i nawet stwierdzę, że zjem tylko z tej paczki jednego, to nie jest tak.
Więcej.
Za chwilę idę i sobie dokładam, nie? No i mogę siedzieć.
A, a popijać wodą, kawą, taką inką zbożową sobie.
Nic nie da, nie da ci nic. No biorę sobie, wiesz, robię sobie kawy i zimne, i ciepłe mam i wszystko. Nie, po prostu trzeba.
Trzeba słodkiego coś.
I nieraz już mi się tak spać chce, nie? Ja zrobię sobie nowej kawki, nie? To mnie podniesie.
Mm.
A zjem sobie cukierka na przykład. To takiej energii dostaję.
Czyli przegwizdane są takie nocki, takie zmiany są tak wycieńczające.
Bardzo. No dzień dobry.
Dzień dobry.
No to tak samo jak właśnie znajoma normalnie paliła paczkę
Gdzie byłaś?
Na dworze.
papierosów, jak chodziła na nocki, to paliła dwie paczki.
Nie zjem placków.
No.
Bo w dzień mało spała, a w
Tak
A kto ci daje placki?
nocy paliła, nie?
organizm się tak prze, prze, przeorganizowuje.
Mm.
No, a kto ci daje placki?
Dobre było, Solinka. Co piłeś czy jadłeś?
Co, Stasia?
Zdrowy? Idzie jutro do szkoły?
Jutro na galowo muszą iść, bo mają jakieś tam przywitanie pierwszoklasistów.
Ach, pasowanie na pierwszoklasistów.
Nie, pasowanie będzie w tym przywitanie, jakieś tam bajkoludy im robią te.
Aha.
Madzia, siódma godzina.
Już idziemy. Idziemy obiad robić. <laughs>
<laughs> Ja ci zrobię coś ciepłego do picia, bo pewnie zmarzłaś.
Rozgrzej się, nie jest wcale tak ciepło. Dzisiaj pierwszy dzień wio- wiosny, jesieni.
Jesieni.
No, ja mam tak w kalendarzu.
No to ja nie mam kalendarza.
Jak, a tu?
Ale jest stary. To jest z zeszłego roku i tam nie było, widzisz, na grudniu się.
jedenaście październik. No to, no to już niedługo, bo nie grudzień.
Na grudniu się zatrzymał. A co chcesz? Co chcesz?
Chcę na kolację
Rzeczywiście, teraz czuję, że mi się zimno zrobiło.
A zobacz, też okna pozamykane i nie mają
mięso.
I niby wy macie, nie,
Nie, nie, nie, jedno okno jest zamknięte, jest
nie mają szczytowych.
ale nie macie szczytowego i macie piętro i, pa, i pod sobą, nie?
otwarte. No, ale zimno jest.
Zobaczę.
A ręce może umyte?
Tylko się zobaczę.
Nie, najpierw proszę zamknąć mi lodówkę. Zamknij mi lodówkę i proszę najpierw
No tata już wyszedł z łazienki, możesz iść sobie
No,
umyć ręce.
umyć rączki.
idź Oliwerko już.
To trzymajcie się. A Artur z tą, z tą, z tą książką to, to pamiętam.
No. To sobie zaraz ci wyślę, bo później nie będę pamiętał.
Dobrze.